I witam z Londynu, Fenchurch Street. Ktoś, kto czeka na Sindbada, jedzie z Victoria Station. Póki co jest kocioł. Każdy miał mieć dwa krzesła, a okazało się, że kontrola angielska, teraz jest kontrola francuska.
Remember to take your vehicle out.
Francja, Belgia, Niemcy. Jest godzina 3 w nocy. To jest chyba ten czas, kiedy trzeba się położyć. Obyło się bez incydentów typu na przykład dzisiaj jadę do Polski, niestety autobusem. Nie chcę tu nikogo reklamować, ale Sindbadem jadę. Sindbadem żeglarzem. Szybkie śniadanie na mieście i idę na pociąg. Potem do Londynu i z Londynu z Victoria Station Sindbad. Jeżeli chcemy zaciągnąć informację na dworcu kolejowym, naciskamy niebieski, a zielony, jeżeli coś się dzieje, jakieś niebezpieczeństwo lub
And Fenchurch Street.
w przedziale ze mną tylko jedna osoba, pusto. Siema, a teraz witam już z Londynu, Fenchurch Street, przesiadka na metro i na Victoria Station. Ale mam 2 godziny do odlotu, czy do odlotu, do wyjazdu, a odlecę to ja chyba w tym autobusie, bo on jedzie 24 godziny. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo na samą myśl o tym robi się niedobrze. A przed nami Shard, jeden z najwyższych budynków. I oczywiście Tower of London.
Pogoda świetna, jak widać na opalanie również. Pozdrowienia spod Tower of London. A jutro zamierzam być w Polsce. Dojechać zamierzam, jeżeli się uda.
Blackfriars. Change for National Rail Services. Exit.
Will not be stopping. Once again, St James's Park Station is currently closed, therefore this train will not be stopping St James's Park.
The next station is Victoria. Change for the Victoria Line, National Rail Services and Victoria Coach Station.
Mind the gap between the train and the platform.
Kogoś, kto jedzie pierwszy raz, na bilecie jest numer autobusu. To jest 280. Czyli tak jak tam ziomek ma. Sindbad, póki co jest kocioł. Każdy miał mieć dwa krzesła, a okazało się, że każdy siedzi z kimś, jest ścisk, mało miejsc i ogólnie lipa.
Holandię i Niemcy. W Polsce będziemy w godzinach porannych. Proszę Państwa, podróżujemy bez pilota, dlatego ja mam bardzo ogromną prośbę pilnować się na przerwach. Przerwy będą ogłaszane przeze mnie, będą trwały 10 minut i przerwy będą się odbywać po 4-4,5 godziny jazdy. Na przerwach po prostu, jeżeli ogłaszam przerwę 10 minut, ja wszystkich zapraszam po 10 minutach do autokaru. Następna sprawa, na autokarze obowiązuje zakaz picia, palenia, picia alkoholu, palenia papierosów. Jeżeli zobaczę, że ktoś się nie dostosuje do tego zakazu, po prostu wysadzimy takiego pasażera i zakończy swoją podróż. Następna sprawa, jeżeli będzie to w ramach możliwości do nabycia, są gorące i zimne napoje, kawa, herbata w cenie 2 zł lub pół funta, zimne napoje, cola, fanta lub woda 4 zł lub 1 funt. Także to wszystko z mojej strony. Życzę Państwu miłej i spokojnej podróży.
15:30 wyjazd. Odprawa paszportowa. 5 sekund. I jedziemy dalej. Kontrola angielska. Teraz jest kontrola francuska. Mały postój, czekamy na otwarcie bramek, zanim przekroczymy granicę. Mała kolejka. Pogoda po tej stronie jest super. 20 parę stopni. Jeśli chodzi o Polskę, na dzień dzisiejszy to od kilku dni pada deszcz.
Remember to take your vehicle out.
Robili. Oświetlenie. Hot dogi ma pani, czy tylko kiełbaski takie? Niemcy, stacja, zatrzymają się na kiełbaskę. Francja, Belgia, Niemcy. Mała przerwa i ciśniemy do Polski. Przerwa na kolację. Przerwa na kolację. Test kiełbasy na stacji. Coś między parówką a kiełbasą. Bardziej parówka. Olbrzymia parówka. Jest godzina 3 w nocy. To jest chyba ten czas, kiedy trzeba się położyć. Wschód słońca. Jest 4 rano. Jest w sumie po 4 rano. Postój w około gdzieś Magdeburga na stacji. Widać od razu inną okolicę. I widać też, jak Niemcy wykorzystują fajnie przyrodę, budując dużo wiatraków. A po drodze mijaliśmy tego naprawdę dużo. I tu kolejny, dosyć duży. Tak jakbyśmy byli w takim mieście wiatrakowym. Próbowałem trochę zasnąć, zgięty w pół. No ale nie oszukujmy się, średnio. Delikatnie bolą mnie plecy, ale przeżyję. A jest w sumie 4, no może już pół do piątej jest, także chyba już nie pójdę spać. Jest godzina 8:15, jest taki też postój w Świecku. Pogoda świetna. Wcześniej padało, teraz jest light. Żyć nie umierać. Czuję się nawet spoko. Nie spałem prawie nic.
Mają, łódkę mają. Woda czysta. Witamy.
Świebodzin. Figurka Pana Jezusa.
Jesteśmy w Krakowie. W sumie plus minus 10 minut teoretycznie opóźnienia, ale to nie jest opóźnienie, w sumie 10 minut to tam kij, nie? Internet jest, ale tylko na terenie Polski. Więc szkoda, że tylko tak mało. Nie obyło się bez małych incydentów. Do zobaczenia. Nie obyło się bez incydentów, typu na przykład wyszła cebula z ludzi, co po niektórych, i zaczęli zajmować miejsca na dziko, że tak powiem. To znaczy zostawiali swoje plecaki, wychodzili i potem wchodzili na nowo i mówili, że są tam miejsca zajęte.